Cześć, siemanko, ja nazywam się Oli, dzisiaj zareagujemy sobie na nowego Spotlighta z Ark Survival Evolved Rhyniognatha, czyli ten chyba nowy ptaszek, a właściwie ten ogromny bydlak. Lecimy. Co jest? Ała! Co jest? Co? Czekaj, to mi rozwaliło troszeczkę łeb. What the fuck? Od początku. Od razu jak ją zobaczyłem. Hej, pieprzony helikopter. Helikopter. Totalny helikopter z niej jest, ty. Jaka wielka ona w ogóle i to... Dobra. Strzela w ogóle z dupy. Jakimś czymś. Grubo. Ciekawi mnie, jaki mocny to damage będzie miał. Mam nadzieję, że nie będzie zoverpowerowane. Okej, tutaj widzimy jakieś czerwone coś na nim. To chyba nie jest żaden efekt w arku. To jakiś atak. Zaatakowała go. Ała, czyli czekajcie. Okej, Trike jest dead w takim razie. Czyli to będzie wyglądać prawdopodobnie w taki sposób, że ta Rhyniognatha jako mamita wrzuciła w niego jajo, złożyła w nim jaja i teraz mała Rhyniognatha z niego wylatuje. Tylko nie wiem, jak mała jest, nie? I też nie wiem, czy to ma jakiś trasy, czy to ma jakiś size factor, czy to jakkolwiek się zwiększa, czy coś, nie?
Dobra, no tutaj mogą w ogóle na tym latać. Pod wodą w ogóle. To jest w ogóle powalone, nie? Czy ona podniosła dwie rzeczy naraz? Nie. Tak. Nie, co? Nie, dobra, to dwie musiały być w takim razie. Ale to, że mogą jakby struktury podnosić, to już powalone. Tutaj ma abilitkę, żeby chyba kogoś wystraszyć. Powalone. Czy to nie będzie za mocny dinek? Czekajcie. A, dobra. Okej. Ciekawą abilitkę mają, że jak strzelają, to mogą lewo, prawo, lewo, prawo, bo to dzięki temu będzie naprawdę ciężej trafić. Tym bardziej na PvP. Na PvP zrobi dużą różnicę. O. Nie wiem, co się tutaj z nim stało. Tutaj Rex dostał jakąś żółtą plamą, która zamienia go w taki... Nie wiem, jak to określić. Zobaczcie. Jego kolor się tak dziwnie zmienia. Jakby jakaś tkanka na nim rosła. O. I cyk! Zobaczcie, to się... Patrzcie na to. Ona mu przechodzi przez twarz, to jest źle zrobione. Jak ona może Rexa podnieść? Rhyniognatha. Jak się tak czyta. Jak nie, to się walcie wszyscy. Co mogę powiedzieć? Tank totalny, nie? W sensie czołg taki wielki, helikopter, nie? Mam nadzieję tylko, że nie będzie jakiś overpowered. No my sobie takiego oswoimy. Dzisiaj też będzie film na jej temat na pewno. No gruby, gruby, gruby byczek, naprawdę. Nieźle. Ale nie wiem. Na PvP zrobi ogromną różnicę, to na pewno. Zobaczymy, jak przydatny będzie. To może zmienić w sumie całego arka teraz. Dajcie znać, jak się wam podoba. Ja myślę, że mi się podoba tak 8 na 10, 9 na 10. Nie wiem, czy karcza mi się bardziej nie podobał. A na karcze się troszeczkę zawiodłem. Więc w sumie <laughs> zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że takie 8 na 10. Dajcie znać, co wy myślicie. Zostawcie łapy, suby. No i co, ja dziękuję wam za tą reakcję, za ten filmik. Trzymajcie się, siemano.